Ten. Takie, to są dziwne kurwa ten. To są dziwne takie labele, gdzie o, tu też na przykład jest chyba tylko Kizo. Chuj wie. Tu też jest kurwa tylko Sebastian. W GUGU będzie więcej osób, nie nazwałbym to, że to taki jest solo, ale takie to dziwne jest, nie? Zakładasz wytwórnię dla siebie samego. No nie wiem, jest to takie. O. Dobra. SBM to jest najlepsza wytwórnia w tym kraju. Dostają S+. Kurwo. Czekaj, bo muszę to powiększyć. Dostają S. To jest najlepsza wytwórnia w tym kraju. Mają dużo raperów, fajne projekty. Czy są super, to już każdy może ocenić, ale jako wytwórnia na pewno są. Na pewno najwięcej wnoszą o tutaj, nie? No i też mają jednego z najlepszych raperów w kraju, a mianowicie Białasa. Dobra, GUGU. Ten Chivas jest w GUGU? Aha, dobra, no to tu jest sama wytwórnia. Jak sobie radzi, a tu będą muzyka. No muzykę bym tu ocenił na A. Mają kurwa sporo jakichś takich dziwnych ludzi. Ale też dają szansę młodym, więc niech będzie, no. Dobra. 20-20, bo pytacie. No to ja bym tutaj dał mocne D. Mocne łaczyska. Naprawdę, naprawdę to są tak mocne łaczyska, że ciężko w ogóle koło tego przejść obojętnym. Jakieś kurwa jeżyki, <laughs> nie kurwa jeżyki. Nie, tu dałem jeszcze minus, bo jest tu Bedoes, jakąś Bedoesiarę nagrał, to dam A minus za muzykę. No mocne D, mocne D. I muzyka to jest też mocne D. Naprawdę. Trzeba mieć chuja w dupie, żeby tego słuchać. <clears throat> O. Nie no, żartuję. <laughs> Jak się kurwa spieli o tego tako. Nie no, daj spokój. <laughs> Uuu, o. Gandzie Mafię i Outside od Karkiego, tylko Outside to chyba też tam jest tylko kartki, nie? <laughs> Nie no, zaraz to poprawimy, nie denerwujcie się. <laughs> O. Nie, tak nie wolno! <laughs> O. Wy prawie kurwa spazmów dostaliście. Dobra, coś jeszcze pominąłem, czy nie? Czekaj, jeszcze sobie spróbuję ten. Dobra. Gdzie TD? A jak to się nazywa? NWJ? No nie wiem, ale to 20-20 to nie jest jakieś kurwa mocne, nie? Wiesz, o co chodzi. Dobra, ogólnie tu jest problem, bo ja sobie jeszcze odświeżyłem ten kanał i to taka kurwa dziwne rzeczy się tu dzieją na tym kanale, na tym 20-20, bo jest to na przykład problem, ale jest tu jakiś oki kurwa jeszcze, nie? Są dwa sławy, czy jest dwa sławy, czy chuj wie, jak to kurwa odmieniać. I jest o co chodzi, nie? To taka jest wytwórnia kurwa dziwna. Dam tu B. I za muzykę B, bo niektórzy zaniżają, nie? Wiecie, o co chodzi. Ale nie, no tak szczerze, no trzeba kurwa mieć pociąg kurwa do własnej kuzynki kurwa, żeby słuchać jakiegoś Jerzyka. Naprawdę. Dobra. GM2L jako wytwórnię dam im o, taki kolor dam im. Dam im A. I jako muzykę dam im też A. To jeszcze tutaj też dam różowy, bo to jest A minus. Chillwagon. Dobra, no Chillwagon to jest kurwa takie, to jest takie D, jako wytwórnia. I jako muzyka to jest, kurwa, coś gorszego musi być. To jest takie E. No takie kurwa, w większości, na początku to nawet jeszcze było słuchalne, ale teraz to jest kurwa, to są jęczące łaki, nie? No. Internalziomale. No to za skład też im dam E, a za muzykę kurwa dam im takie Takie kurwa, no nie wiem, no. Takie C to jest max, nie? Takie... No. NBL, chuj wie, kto tam kurwa nagrywa na ten kanał. Idę zobaczyć. Kiedyś tam Reto nawijał. Kurwo, new bad label, okej. Flips, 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 flips. Blacha, <laughs> blacha. Blacha, blacha. Ale można chyba powiedzieć, że ten kanał jest trochę, trochę martwy, nie? Więc to może nawet tego nie oceniajmy. Jest tu Flips. Ja powiem szczerze, że nie wiem, kto to jest. Więc nie chcę tego oceniać. No i Blacha tu 3 lata temu, 2 lata temu nawijał i trochę ten. I trochę Reto. No ale dobra, to może to wypierdolmy, bo to jest... No to już się skończyło, nie? Dobra. YFL. Dla mnie to też jest taka solowa wytwórnia. Znaczy ja wiem, że tam jest Mati Skater, ale słyszałem tylko piosenki z Multim. Więc no wytwórnia nie jest duża. Z drugiej strony oni mają dobry marketing, bo znane osoby tam są. No Multi na przykład jest gigantem teraz, jeśli chodzi o takie, że wiesz, że możesz co promocyjnie coś pociągnąć i no takie A minus dam, o. A minus. Bo nie są jakąś dużą wytwórnią. No nie wiem, wydaje mi się, że bardzo duży hype teraz będzie, bo z racji tego, że Multi jest w chuj na topie, to podejrzewam, że będzie w stanie dźwignąć wszystko. To będzie w stanie dźwignąć wszystko i dobre czasy przed nimi są. Taki kurwa, takie redemption tutaj będzie. Kurde, a muzyka... No muzyka z tego kanału to tylko od Multiego znam i mi niektóre kawałki się podobają, a niektóre mi się nie podobają. I uważam, że bez plusem będzie spoko. To takie A minus, takie prawie A minus, nie? Więc no, uważam, że uczciwie. Patokalipsa. Czy na Patokalipsie coś się dzieje?
Czy na Patokalipsie coś się dzieje? Czy Ripe wrócił? Nie wrócił. Nie ma. Można powiedzieć, że tej O, nagrało mnie. Dzięki, stary. To nie chcę się nad tego oceniać, bo tu się nic nie dzieje, nie? Tu są jakieś mixtape'y wrzucone. Nie ma co nawet o tym mówić, bo to jest 2022, pamiętajcie, nie kurwa cała działalność. Więc to wyrzućmy. Ciemna strefa. No ciemna strefa ma ogólnie taki problem, że dam mu po prostu kurwa F za skład i F za muzykę. I tyle no. Heavyweight. To jest kurwa podobna sytuacja. Podobna sytuacja. To jest kurwa straszne dla uszu. BDF. Dobra, czy tu będzie ktoś po zasłonie? Mati Ważny, Piotr Kartman, Mit. Kojot Oxon, okej, Oxon tu jest. Chyba że to jest wspólny mixtape jakiś na ten kanał. Opał, Floral Bugs, Profesor Smog. Okej, Floral Bugs tu jest. Opał też jest. No tak kurwa, może być, ale no nie jest to jakiś na przykład SBM, nie? To dam im takie B. Ogólnie tak za skład, nie? A który to kolor taki? A za muzykę dam im S minus. O. Tak zrobię, bo uważam, że niektórzy są tam w porządku. Leksiu GS, o chuj chodzi. Widziałem, jak przypierdalałeś się na szocie do ostrego jedzenia, czemu przecież to jeden z najlepszych smaków kuchni. No tak, no, jak na przykład jesz gówno, ale z chili to ostre jedzenie jest dla ludzi, którzy kurwa są przyzwyczajeni do tego, że kupują chujowe jedzenie. Po prostu wszędzie dopierdolą jakiś kurwa majeranek i wydają, o, smakuje jak zawsze, ale fajnie. Więc no. To jest tak jak jeść kurwa kupę z cukrem, nie? Będzie trochę słodkie. Orient, Orient. To jest Joda. No to Joda za skład <laughs> wytwórni. Kurwa, ale go awansowałem. Dostaję F, a za F minus nawet, bo nie mamy już niżej niczego. Tak, nie mamy już niżej niczego w tierze. To tak kurwa jeszcze na czerwono zaznaczę, że to ciężko tam, proszę tam nie wchodzić, nie? Anty-hype. Jest tam ktoś poza?
To jest sam Sarius? Feno? O, to taki niezbyt kurwa okazały. Tu z Kartkiem coś nagrał. No to powiedzmy, że to jest Sarius, nie? No to skład nie jest jakiś wybitny, to taka jest solowa wytwórnia. Dam mu C za to, że jest tutaj sam. A za muzykę mu dam A z plusem. No nie jest to jakoś kurwa wielka wytwórnia, nie? Chuj wie jaka. Masno. No to za skład też dostaną kurwa na C minus, bo jest tu tylko Boxdel. Więc nie ma co świrować. A za muzykę dostaną takie B. Uważam, że uczciwie. Czasami coś cię tam bujnie, ale tak ogólnie to nadal to jest taka bardziej chyba ciekawostka niż rap. Bardziej bym tak powiedział. Tak myślę, nie? No. Kto? No to Masny Ben, no kurwa. Gandzia Mafia. Ogólnie no strasznie, straszne łaczyska. Więc dam im nawet D. I... Czekajcie, bo tu trzeba... Dam im D i za muzykę też im dam D. No to jest dla mnie taki kurwa niezrozumiały fenomen tych ludzi. Więc no. A ten Kacper GTA tam jeszcze jest? Dobra, D będzie takim kolorem. Chociaż w sumie był błękitny. Niech będzie. No takie D. Dobra. NWJ, TD. Tam się kurwa coś dzieje, tam chyba, tam jest chujnia w tym roku, nie? TD Wizja.
Ej,
TD nagrywa klip. Telenowela El Mayo.
Gościem kowbojskie, który wiesz, i tak jakiś Quincy Jones teraz. Mordo. I teraz kurwa dawaj, kurwa, co my robimy? Jaki masz pomysł? Siadaj sobie, kurwa, ja będę jak producent, kurwa, wygląda jak jakiś Quincy Jones teraz będę.
No, ciężko powiedzieć co, ale musimy odjebać jakieś ładne, fajne gówno.
Dobra, ciężkie, ale to ma być ciężkie gówno czy
Nie, właśnie teraz tak. Ciebie bym się chciał dopytać, czy robimy na przykład coś, co chciałbym się jakby mistrza zapytać, czy lepiej zrobić coś wakacyjnego z żartem, czy może coś takiego bardziej...
mrocznego?
No...
W rapie
Dobra, to już znamy skład mniej więcej NWJ. Damy tu E. I za muzykę, której jeszcze tam nie ma od Majewskiego, dałbym B. Chociaż kurwa C, bo ten rok taki ten. No dobra, no nie każdy jest idealny, nie?
Dobra, C. Kurwa, już mi się nie chce tych kolorów nawet robić. Dobra, moja label, nie wiem, co to kurwa jest. Zobaczmy, co tam jest. Moja label. Nie znam nazwy. Myślałem, że to stacja benzynowa. Okej, tu jest Avi. No to nie jest to jakaś tam duża organizacja. Dałbym tutaj takie C. Bo no co, dwie osoby na krzyż tam są. A za muzykę dałbym B z plusem. Lubię posłuchać, ale czasami już mi mnie to takie monotonne się dla mnie robi. Więc niech będzie. Dobra. Prosto. Kurwa, prosto jeszcze żyje? Chyba nie żyje. Tam pewnie Soku tej piosenki nagrał. Zip Squad, Plac Zabaw, WWO, Soku. No ale to bardziej takie... Kurwa, ja bym nawet tego nie oceniał, bo tu się kurwa nic nie dzieje na tym kanale. Dobra, wypierdolmy to. Dobra, MTS. No to za skład dostają E, a za muzykę dostałem F z minusem. To taki jest kurwa... Nie, co? F tu miało być. Dobra. Uważam, że to kurwa niszczy dzieci. Taka muzyka. Straszny, kurwa, straszny to jest. Naprawdę. Naprawdę straszny to jest. Que Quality. Tam chyba poza... A Quebo chyba już nie będzie nawijał, nie? Szymi Shims, Filipek, Michel. Okej, Michela mają. Haja, Opał Floral Bugs, Kosa. No taka nuta, co ostatnio słuchałem, o Rafał pokazał. Michel. No tak, kurwa. No coś tu jest, nie? Coś tu jest. Może skład nie jest jakiś taki wybitny jak w SBM. Dajmy tutaj B. Po prostu w SBM jest za dużo czołowych raperów, żeby tak myśleć o tym. A za muzykę dam A minus. I tutaj Michel bardzo dużo nadrabia. No. Step Records, o kurwa. No to tu za wytwórnię dam D. Kurwa. No dam D, no. Dam D. A za muzykę, która jest w tym roku, dam F. Bez minusa. Kurwa, też dam D w sumie. Tak humorystycznie można czasami odpalić. Dobra. 2115. No to w sumie za wytwórnię dam S minus, bo mają mocnych ludzi. A za muzykę dam A. Bez minusa. A. Po prostu A. Kurwa. Dam B plus, bo jest B do Desiara. To ja tego kurwa nie rozumiem. No.
Kurwa, może tu A z plusem bym dał. No nie no, w sumie mają mocnych tych. Tylko kurwa też mają tam jakichś kurwa ludzi, których ja nie rozumiem, nie? Nie, dam jednak A. Dam A, niech mają. Sicarios. No to wytwórnia, no jest tam jedna osoba. To damy C. A muzyka... Taki kurwa dylemat moralny mam delikatny. Dam A też. A teraz od 2 miesięcy nic się nie dzieje. Początek roku był mocny. Kurwa, może nawet A z plusem. Kurwa, w sumie zresztą też tam był mój kawałek w tej wytwórni. Dobra, z racji tego, że jest trójkąt, dam S minus. Na przykład tą ekstazę ostatnio słuchałem i była taka... No, Asfalt. W ogóle ktoś tam jeszcze nawija? Asfalt Records. OSTR. Lak 7. No kurwa, są tu jacyś ludzie. I nawet dużo wrzucają tych piosenek. Miętcha. Nie, powiem szczerze, ja kurwa nie wiem co to. Belmondo tu nawet wrzuca piosenki. No to takie kurwa... No to takie C, no. Takie C, bo OSTR to wyciągnął wyżej. A muzyka to nie znam, więc dam D za to, że jej nie znam. Nie będę kurwa słuchał jakichś ludzi, których nie chcę się słuchać. Bot. To chyba BOR miał. BOR. BOR. No, zobaczmy. BOR. Tu chyba tylko sam Paluch już został, nie? A nie. Jest jeszcze Kamel. To Kamela kiedyś duże P wyzywał w 2004 roku. Coś tam nawijał o kamelach piaskowych. Lubin i Worek. Paluch. Paluch. Over Olson. Lipa. A Lipa tu wrzuca, czy tylko... Ta, tu wrzuca. A to z zeszłego roku jest. No ale powiedzmy, że rok. A, jakie kurwa C może być? Jakie C? A muzyka jest dla takich Sandr. To jest D minus. Ja tylko nie znam nikogo, kto by wprost się przyznawał, że słucha Palucha, tylko Sandra. Spoko, GUGU. Wytwórnia. No chyba jest ten dzieciaczek, Szpaku, Chivas. Dobra, zobaczmy. No tak. Golem, Fuck, o, Fuck Demons się nazywał. No kurwa, nie jest to jakaś... Tak w chuj ludzi tu nie ma. Dam B. Za rozpiętość składu.
A muzyka w tym roku takie S minus. No, tak się prezentuje. Nie sprawdzaj innego Chivasa, bo spadnie ocena. Okej. No. YFL jaka ocena? Za wytwórnię A1, bo ja widzę, że w tym roku moim zdaniem multi pociągnie wszystko, co puszczą. A muzyka daje B+, bo jest jej mało i nie wszystko do mnie przemawia z tego roku. No. Więc no. No ogólnie tak szczerze to wszyscy, którzy mają więcej tutaj, to znaczy, że ich słucham częściej. O, może na takiej zasadzie.
Marian Wiercipięta przesyła 9 zł i 75 groszy.